Święta już za kilka dni, a wy nadal nie kupiliście prezentu. Na kurierów nie ma już co liczyć, a na samą myśl o kolejkach w centrach handlowych robi się wam niedobrze. Jeśli nie chcecie obudzić się z ręką w nocniku, czy raczej w talerzu z barszczem czerwonym, koniecznie sprawdźcie pomysły na prezent, które dzisiaj dla was zebrałem. W wielu przypadkach przygotujecie je z rzeczy, które macie już w domu lub przynajmniej dostępnych w zwykłych sklepach, nieobleganych przez tysiące ludzi. Zapraszam was na listę dziesięciu pomysłów na prezent na ostatnią chwilę. Numer dziesięć. Oryginalne perfumy lub odświeżacz powietrza wykonane przez Was samych. Możecie je otrzymać zwyczajnie mieszając wodę z olejkami eterycznymi. Dla lepszego efektu i zapachu dodajcie świeże kwiaty i zioła do butelki ze spryskiwaczem i naklejcie na nią ładną, spersonalizowaną etykietkę. Numer dziewięć. Idealny prezent dla dziecka na ostatnią chwilę, czyli zestaw do budowy fortu. Wszystko, czego potrzebujecie, to oryginalnie zapakowanego koca, zestawu spinaczy, mocnego sznurka, ewentualnie latarki oraz paczki przysmaków. Wszystko zapakujcie w worek lub pudełko i wydrukujcie etykietę z napisem zestaw do budowy fortu i na przykład grafiką namiotu. Numer osiem. Tutaj z kolei zestaw do wykańczania lodów. Zwykłe pudełko, w które wkładacie kubeczki, wafelki, patyczki i łyżeczki, do tego ulubione polewy i posypki, przelane i przesypane w wasze własne opakowania, no i oczywiście łyżka do lodów. Same lody będą oczywiście czekać w zamrażarce, chociaż spokojnie można zapakować również takie domowe lody w proszku. Numer siedem. Karty podarunkowe to chyba najpopularniejszy prezent dla zwlekających na ostatnią chwilę. Jeśli jednak nie chcecie nikogo zmuszać, aby wydawał wszystko w tym jednym konkretnym sklepie, który sami wybraliście, warto pomyśleć nad zakupem kart PaySafeCard. Jest to jeden z najpopularniejszych sposobów płatności w internecie, przy którym ponadto nie potrzebujecie podawać swoich danych osobowych czy szczegółów konta bankowego, aby na przykład zapłacić za ulubioną grę. Wystarczy sam kod PIN z karty PaySafeCard. A dzięki stronie moje płatności kropka p l kupicie ją nawet bez wychodzenia z domu w kilka sekund. Kartę o wybranym nominale otrzymacie online, gotową do wydruku i podarowania jako prezent. Warto dodać, że moje płatności kropka p l to jedyny w Polsce autoryzowany partner PaySafeCard Online. Jakbyście byli zainteresowani, link do strony zamieszczam w opisie. Numer sześć. Zapewne nie jeden facet marzy o takim zestawie miniaturowych buteleczek z różnymi trunkami. Jeśli jednak nie macie czasu, aby szukać ich na mieście, przygotujcie własny zestaw z tego, co sami już macie w barku. Alkohole poprzelewajcie do małych przezroczystych bombek, do każdej z nich przywiążcie metkę z nazwą zawartości, a następnie całość zapakujcie na przykład w pudełko wyłożone siankiem. Numer pięć. Sama deska do krojenia to może niezbyt udany prezent, ale deska do krojenia z wygrawerowanym na niej rodzinnym przepisem, najlepiej zachowując oryginalne pismo z zeszytu waszej praprababci, to byłby strzał w dziesiątkę.
Numer cztery. Nigdy nie byłem zwolennikiem dawania pieniędzy na prezent. I choć oczywiście zawsze cieszyłem się, kiedy ciocia wetknęła pięćdziesiąt czy sto złotych w tabliczkę czekolady, to jednak nie miało to już w sobie takiej magii, jak rozrywanie papieru świątecznego i znajdywanie w środku klocków Lego. Jeśli jednak uparliście się już na pieniądze, przynajmniej zróbcie to w ciekawy sposób. Posklejane ze sobą banknoty dziesięciozłotowe możecie ukryć w niepozornym pudełku od chusteczek higienicznych, natomiast z monet możecie stworzyć na przykład takie oto świąteczne cukierki. Numer trzy. Pamiętacie szkolne czasy, kiedy na białym t-shircie podpisywała się cała klasa i sprawiał on sto razy większą przyjemność niż jakaś oryginalna koszulka Adidasa? To samo jest z kubkami. Nawet nie wiecie, jaka siła tkwi w zwykłych białych kubkach, udekorowanych samodzielnie przez was samych za pomocą markerów Sharpie. A najlepsze jest to, że takie białe kubki są tanie, dzięki czemu możecie podarować jeden dla każdego członka waszej rodziny. Numer dwa. Kolejny pomysł na prezent błyskawiczny, a mianowicie książka z wyciętą w środku skrytką. W bardzo łatwy sposób możecie wykonać taką za pomocą nożyka do tapet. Pamiętajcie tylko, aby ścianki skrytki skleić od środka białym klejem, aby skrytka była szczelna i nic nie wypadało. Numer jeden. Personalizowana skrzynka z napisem w razie potrzeby zbić szybkę, wyklejonym samoprzylepnymi literkami. Do środka możecie włożyć dosłownie wszystko. Oczywiście coś, co będzie pasować do obdarowywanej osoby. Mogą to być słodycze, pieniądze, albo nawet coś humorystycznego, co po prostu będzie dobrze wyglądać na półce. Okej, tym w potrzebie, jak dziecko w zerówce, któremu zaciął się rozporek i teraz płacze w toalecie. Nie, wcale nie mówię o sobie, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie w podobnej tematyce prezentowej. Po prostu wpiszcie w wyszukiwarce Planeta Faktów prezenty i na pewno coś wyskoczy. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!